Zaczynamy kolejną część, tym bardziej teraz będzie to bardziej prezentacja, pod tytułem Kapitał ludzki, inwestycja w ludzi. Ewa Tymińska-Jaraszkiewicz, współwłaścicielka placówek Agugu, Przedszkole i Żłobek, prywatnie żona Krzysztofa i Krzysztof Jaraszkiewicz, właściciel, architekt prowadzący biurze AKJ Architekci, mąż Ewy. Oddaję głos i patrzcie czasami na mnie. <laughs>
Raz, raz, tak.
Raz działa. Dobrze, no to bardzo serdecznie witamy wszystkich, którzy przyszli do nas na prezentację. Oczywiście od razu, kiedy tylko materiały, broszury wyszły do druku, pomyślałem, że jednak tytuł może nie jest trafiony. Tu chciałbym przeprosić wszystkich, którzy przyszli, żeby wysłuchać o funduszach europejskich. No, kapitał ludzki jako inwestycja w ludzi. Jakby nasze główne pytania, które tutaj stawiamy i chcemy wam na nie odpowiedzieć, to czy natura wpływa na ludzi i czy architektura ma też wpływ na ludzi. Opowiemy bardzo krótko, bo mamy tylko 45 minut.
30.
Kim? 30, no tak.
30.
No tak. Plus czas Mateusza. <laughs> Kim jesteśmy, co nas łączy, co robimy, jak to robimy i po co to robimy. Ewa została już przedstawiona. Chciałabyś coś dodać?
Mam coś powiedzieć? Tak, dobrze, więc tak, jestem współwłaścicielką żłobków i przedszkola i jestem tutaj na konferencji o designie z tego względu, że nasze placówki są dosyć specyficzne i kładą bardzo duży nacisk na projektowanie przestrzeni otwartych na naturę, a nie projektowanie przedszkoli i żłobków jako budynków samych w sobie, więc trochę o tym będę opowiadać.
Ja jestem architektem, jak już zostałem przedstawiony. No i wkładam taką cegiełkę wspólną do naszej działalności, że każda placówka, obiekt jest przygotowywany przeze mnie pod kątem administracyjnym, projektowym i tym wszystkim, czego nie widać w zasadzie. Czyli mamy Agugu i AKJ Architekt, to jakby dwie firmy, które od zarania dziejów, od ich początku działają razem.
Tak, niechcący tak wyszło, że kiedy otwierałyśmy z moją siostrą pierwszy żłobek, to Krzysztof nie był jeszcze wtedy moim mężem, był naszym architektem. No i tak jakoś wyszło, że w konsekwencji mamy wspólną hipotekę i dwójkę dzieci. No ale nasze ścieżki zawodowe od początku były zawodowe, dopiero później były prywatne. Ale otworzenie żłobka bardzo mocno wpłynęło na nasze ścieżki zawodowe, zarówno Krzyśka jako architekta i moje, przez to, że on jest moim mężem, architektem, jak projektowaliśmy przestrzeń dla dzieci.
Tak.
Amen.
No cóż, tu mieliśmy taki piękny slajd, który chyba pominęliśmy. Ale no, jakby założenie takiej placówki jest bardzo trudne, powiedziałbym. Cały ten proces jest długi, żmudny, ma wiele zakrętów, no i często trzeba wsteczny bieg też wrzucić. No, tak wyszło w życiu, te elementy dzielą, ale też łączą, czego my jesteśmy dowodem. I nadszedł pierwszy remont, czyli jakby to, co my robimy. W 2016 roku rozpoczęliśmy to coś, co przekształciło się już w dużą działalność i do dziś są 4 żłobki, popraw mnie jeśli źle, 4 żłobki i jedno przedszkole.
4 żłobki, przedszkole, 270, 80 dzieci, jakoś tak.
Tak, to dużo. Można ich wszystkich nie znać. I to jest, tak, właśnie następny slajd.
I do meritum.
No i chcielibyśmy jakby powiedzieć, że żeby założyć coś takiego, trzeba spełnić bardzo dużo restrykcyjnych wymagań. To jest trudne projektowo, nie ma takich lokali w ogóle, jeśli chce się coś wynająć czy kupić, to się okazuje, że nie, w zasadzie większość się nadaje, bo te przepisy są trudne do spełnienia w istniejących, a no, jeśli chce się coś zaprojektować od zera, no to to jest proces też bardzo odległy. No i tu chcę,
Chcemy powiedzieć, że te wymagania techniczne, które narzuca na nas ustawa, fajnie, że są, bo są one głównie pod względem sanitarnym i przeciwpożarowym potrzebne. Natomiast projektując te przestrzenie dla dzieci, w konsekwencji skupiamy się tylko na nich. Czyli mamy tu wentylację, mamy 500 umywalek i odpowiednią wysokość w tych salach, natomiast nikt nie wymaga od nas wielu, wielu, wielu innych rzeczy, które przez lata prowadzenia tych placówek my sobie je gdzieś tam ustandaryzowałyśmy i wiemy, że przedszkole czy żłobek to nie są 4 ściany i superwentylacja z odpowiednią ilość wymian powietrza.
choć niestety dużo placówek tak wygląda właśnie i to jest też przedmiotem tej prezentacji, że fajnie, że to jest, to być musi, ale co dalej? No i tak, co dalej, to widzimy tu, teraz ty.
No bo jak już mamy te wspaniałe budynki, te wspaniałe lokale, to co wprowadzić, co my wprowadziłyśmy do nich, że tak na maksa otworzyłyśmy te budynki na to, co jest na zewnątrz. Krzyś tu super wypisał, że <laughs> nasze dzieci muszą mieć parę kaloszy i kombinezon na stałe.
To są wymagania takie nasze, nieustawowe.
To są <laughs> nasze wymagania.
A napisał to z tego powodu, bo chyba chcemy w tej części prezentacji przejść do tego etapu, że to wydaje się takie proste, że dzieci idą na spacer. A żyjąc w tych naszych zurbanizowanych przestrzeniach okazuje się, że nie jest to takie proste. Że jak już mamy te ustandaryzowane budynki, to wyjście z grupą dzieci na dwór jawi się nam jako coś niebezpiecznego, bo tam te przestrzenie są niesprawdzone, bo tam są samochody, bo są spaliny, bo możemy wyjść na polną drogę, na której spotkamy dzika w mieście. I wprowadzenie tych zasad, wprowadzenie tych standardów było czymś nieoczywistym, było dla nas zaskoczeniem, no ale już dzisiaj to u nas działa, jest i prezentacja w zasadzie dalej będzie o tym, że udało się nam to zrobić. To jest takie zdjęcie akurat właśnie z zajęć jogi w naszym ogrodzie przedszkolnym. Celowo nazywam go ogrodem, a nie placem zabaw, ponieważ plac zabaw jest też dosyć takim szkodliwym pojęciem, że jak mamy przedszkole, to mamy obok plac zabaw. I dzieci tam zjeżdżają na zjeżdżalni i się huśtają, a zapominamy o tym, że na dworze możemy robić wiele innych rzeczy, jak realizować podstawę programową czy zajęcia na przykład z jogi. Aha, po co to robimy w ogóle? <laughs> Ponieważ depresja za chwilę będzie naszą chorobą cywilizacyjną. Ponieważ żyjemy w bardzo zurbanizowanych przestrzeniach, w światłach, hałasie, spalinach. Nasze zdrowie psychiczne aktualnie jako społeczeństwa nie jest w najlepszej kondycji. Nasza koncentracja spada, nasze zdrowie fizyczne też jest coraz słabsze, bo coraz mniej się ruszamy i nasze więzi społeczne też są coraz niższe. Więc wybierając tą ścieżkę, trochę stajemy w opozycji do tego wszystkiego, żeby naszych małych ludzików wychowywać i uczyć tego, że można inaczej. I zaczynając od podstaw, czyli od tych roczniaków, dwulatków, pięciolatków, mamy nadzieję, że, czy już widzimy, że to ma sens, bo te dzieci inaczej funkcjonują w przestrzeni.
Tak, przede wszystkim w ogóle tak z perspektywy mojej jako rodzica, który oddał dzieci do tego żłobka i przedszkola akurat, no jest to, że to jest taki wyróżnik na powiedzmy rynku, tak, innych przedszkoli, żłobków, że to ciągle wychodzi na dwór, co wcale nie jest naprawdę, bardzo to jest dziwne, ale to nie jest taka normalna rzecz, że dzieci w żłobku wychodzą na spacery.
Teraz będzie kilka zdjęć tylko pokazujących, jak my to robimy. Zaczęło się, czy inaczej, ten trend jest ściągnięty z krajów skandynawskich i na początku on królował u nas tylko we wnętrzach. I w 2017 roku rzeczywiście jeszcze było to dosyć oryginalne, ponieważ w naszym żłobku nie było kolorowych ścian, nie było myszka Miki, nie było Kubusia Puchatka i nie było kolorowych dywanów w samochodziki. Jak pani z urzędu do nas wchodziła, to mówiła, że u nas jest jakoś dziwnie, bo jest jak w szpitalu.
Dzisiaj na szczęście jest już trochę inaczej i ten trend we wnętrzach dla dzieci się zmienia i mamy takie smutno beżowe dzieci. Ale jeszcze wtedy nie wiedziałyśmy, że jak wyjść na zewnątrz. Nie miałyśmy takich możliwości, nie wiedziałyśmy, skąd wziąć ten ogród, jak zrobić, żeby więcej być na dworze. I w 2021 roku taka okazja się pojawiła, ponieważ wynajęłyśmy duży budynek, w którym był ogród. Zdecydowałyśmy się dla dzieci żłobkowych zrobić kilkusetmetrowy taras i jeden z naszych żłobków przekształcić na taki typowy żłobek w modelu skandynawskim, gdzie udało nam się od spółdzielni wynająć kawałek terenu zielonego wspólnego. Na maksa to było trudne, to się wydaje proste. Pójść do spółdzielni i wynająć 60 metrów ogródka, ogrodzić go i jest super.
Pod oknem mieszkańców.
Oj. Bunt mieszkańców, panów spółdzielni, ludzi, którym wydawało się to dziwne, bo dzieci, bo hałas, bo... Ale się udało. I tak samo zrobiłyśmy w naszych pozostałych dwóch oddziałach, gdzie są lokale wynajęte od spółdzielni. Udało nam się te wspólne przestrzenie zielone przeznaczyć na ogródki, takie zielone sale dla dzieci. A tutaj jest po prostu zdjęcie, gdzie pokazujemy, że dzieciaki, które są w porze jesiennej, czyli widać, że mają czapki i kombinezony, są w stanie zjeść podwieczorek na dworze. I proszę mi uwierzyć, że to też nie było proste do wdrożenia. Bo dzieci przecież będą chorować, bo mają brudne ręce, no i trzeba je ubierać, więc dużo było głosów za tym, żeby tego nie robić. Dzisiaj jest to u nas już czymś normalnym. Co my tutaj dalej mamy? Aha, ogród i zajęcia, o czym mówiłam, że dwór to nie tylko plac zabaw. Na dworze możemy robić dużo innych rzeczy. Tutaj są zajęcia z realizacji podstawy programowej. Dzieciaki w standardzie, kalosze, kombinezony i na stówę nie jest im zimno. Zima. W zimę to już w ogóle w żłobkach nie wychodzimy na dwór, bo
Bo mamy wentylację dobrą i ogrzewanie. Zgodnie z wymaganiami.
to, co słychać od naszej kadry, która już też jest w tym procesie w zaawansowany sposób wdrożona. Dziewczyny nie chcą teraz nie wychodzić na dwór, bo podstawową zmianę w zachowaniach dzieci, jaką widzą, to jest to, że dzieci, które wyjdą na dwór, nie szaleją tak mocno na sali, ponieważ na dworze są w stanie energetycznie się dużo bardziej wyszaleć. Nie są tak przebodźcowane hałasem jak w sali. Lepiej śpią, ponieważ przychodząc z dworu są dużo bardziej zmęczone i dotlenione. Ogólnie wszystkim żyje się lepiej, gdzie na początku wszystkim wydawało się, że to jest tylko kupa roboty i Ewa z Kasią sobie coś wymyśliły. Dalej.
Inne skutki, jakie widzimy, i zmiany w zachowaniach ludzi i społeczności, która w zasadzie jest u nas w przedszkolu w żłobku, czyli mówimy o naszej kadrze, o rodzicach i o dzieciach. Jak to już zmienia postrzeganie nas i tego, co robimy. Możesz ty, Krzysiu, o tym powiedzieć.
Jako rodzic w sumie mam doświadczenie. Jakby to jest fajne, bo to bardzo też rozwija. Na początku wszystkim się wydaje, że jak to tam wypuścić dziecko na cały dzień, żeby wyszło na dwór. Właśnie dziewczyny robią to też w takim stylu, jak to się nazywa, przedszkola leśne, tak?
A, tak, tak.
No właśnie, byliśmy na takiej konferencji rok temu, przedszkoli leśnych, no i próbują dziewczyny zaczerpnąć z tego, nie kopiować, dlatego że jak tam byliśmy, no to zobaczyliśmy, że też te przedszkola leśne, no to są tak powiedzmy dla chętnych bardzo, to jest tak hardkorowo bardzo. Toaleta to jest jakby słowojka i takie inne rzeczy, więc jakby nie da się, jak to powiedzieć, w polskim...
My te elementy w zurbanizowanych przestrzeniach po prostu wprowadzamy.
Tak, chodzi o to, że legalnie nie da się tego zrobić po prostu. Dlatego jakby formuła dziewczyn jest taka, że budynek jest i ma być i stosujemy elementy przedszkola leśnego, co jest bardzo fajne dla rodziców, bo dzieci wieczorem nie fikają, są wyluzowane, to jest o wiele lepsze. No i też jakby społeczność się wokół tego jakaś rodzi, bo dużo rodziców wymienia różne aktywności, tak, między sobą, co można jeszcze robić na dworze. Tak, to jest... A, to nie ja mówię, teraz ty.
<laughs> Nie, to są tylko te działania, które udało nam się już wprowadzić, czyli Mirabelka Outdoor Day. Coś, co kiedyś było niemożliwe, dzisiaj zabieramy dzieci na cały dzień na dwór, tam jedzą, bawią się, aktywizują. Nie ma przebywania ani 10 minut w jakiejś przestrzeni zbudowanej. Wszyscy to uwielbiają, robimy to 4 razy do roku, czyli każda pora roku. Zimą też dzieci spędzają cały dzień na dworze i wszyscy żyją.
Czyli to jest to leśne przedszkole 4 razy w roku. Przywozi się dziecko rano na dwór w zimie i odbiera się z dworu w zimie.
Tak. Nikt w szpitalu nie wylądował.
A nie wiem, czy mamy chwilę na marketing znajomych. Mirabelka to jest taka działka, którą każdy może wynająć na dowolną imprezę. 5000 metrów trawy z budynkiem gospodarczym, w którym no, można robić co się chce. To jest bardzo fajne miejsce. To jest właśnie ta Mirabelka.
Integracja rodziców.
Znowu się wcinam, przepraszam.
Czyli rodzice są w stanie przyjechać po południu, rozłożyć namiot tylko po to, żeby go rano złożyć, a wszystko po to, żebyśmy byli razem z nimi, z rodzicami i z naszymi dzieciakami i są na to chętni.
Tak, tu też z perspektywy rodzica dodam, że zachodzi coś takiego jak nauka biwakowania z dziećmi, co na początku może wydawać się trudne i bardzo dużą wartością tego jest to, że śpi się pod namiotem z dziećmi, ale 5 kilometrów od domu, więc w razie czego, jak coś się dzieje, bywały takie przypadki, że byli ludzie, którzy, no mieliśmy tak, że rano okazuje się, że znajomi, no został ich namiot, o co chodzi, wszyscy się zwinęli, a oni śpią, czy co, no nikt ich nie budzi. Okazało się, że ich po prostu nie ma, bo w środku <laughs> nocy uciekli do domu, coś tam się wydarzyło.
Nikt się nie burzy u nas na błoto, a jest go wszędzie dużo. Znaczy, żeby to nie zabrzmiało, że nie sprzątamy. Po prostu liczymy się z tym, że jeżeli chcemy przebywać na dworze, to po prostu to błoto będzie z nami obecne i rodzice też to akceptują. Super inicjatywa, jaka po drodze się pojawiła, to nasz sąsiad, który ma obok naszego przedszkola swoją firmę. Przyszedł kiedyś do nas, tak po prostu zapukał, powiedział, że ej, wy jesteście fajne. I jeżeli potrzebujecie więcej terenu zielonego, to idźcie sobie na działkę za moją firmą i możecie z niej korzystać. I tak sobie korzystamy z brzozowego podwórka, co jest dla nas kolejną darmową przestrzenią, z której korzystamy.
To jest taki efekt kuli śnieżnej w zasadzie. Każde działanie powoduje następne. No tutaj to się wydarzyło dlatego, że sąsiad zobaczył, że jakoś w tym przedszkolu bardzo często chodzą po dworze i szukają czegoś po krzakach.
Widział nas i krzyczał.
I te dzieci dużo przebywają na dworze, więc sam zaproponował. Tak wygląda zaplecze jego firmy. Bardzo przyjemne.
Miejsce.
Tak, kontynuacja plenerowych wyjść.
Dalej spotykamy dziki po drodze i wszyscy też dalej żyją, więc plenerowe wyjścia w niebezpieczną naturę są już dla nas normą, dla naszej kadry też. Myślę, że trwało to z 1,5 roku, zanim wszyscy zaakceptowali, że trzeba tak robić. A dzieciaki uwielbiają plecaczki i kanapki i wycieczki. Już.
O efekcie kuli śnieżnej można mówić dalej. To wszystko też spowodowało to, że zapragnęliśmy mieć takie swoje własne miejsce jak Mirabelka i no, zdobyliśmy taką działkę pod Lublinem. Na początku chcieliśmy ale skoro sąsiad podarował grunt <laughs> nieodpłatnie pożyczył, no to pod Lublinem udało się coś takiego kupić. Nie mamy jeszcze jakiegoś tam super na to pomysłu, tylko jakąś wizję. No po prostu, jak napisaliśmy, pół hektara łąk do nic nie robienia, do zabawy po prostu.
Coś zaprojektujemy.
No teraz chyba więcej o tego, jak to z mojej strony wygląda. Ja z kolei przez 7 lat no, przykleiły się do mnie te projekty, mówiąc szczerze, żłobki i przedszkola, no dlatego, że mam feedback z samego źródła. To jest bardzo fajne, że Nikt nie jest w stanie mi gdzieś w urzędzie czy w jednostkach, które sprawdzają tą dokumentację, powiedzieć, że coś tam jest źle bądź nie zadziała. No ja mam sporo kontrargumentów, których nie da się przegadać, tak.
Bo mi żona powiedziała.
I tak <laughs> dokładnie. I tak przyszło, już nie pamiętam, w 2019 chyba roku takie pierwsze poważne, duże przedszkole. To była inwestycja taka deweloperska na małym gruncie, więc niestety doszło do czegoś takiego, że no miało powstać to przedszkole. No a ja powiedziałem w którymś momencie, no dobra, ale jakiś plac zabaw, no coś tam powinno być, nie? Nie, no tutaj jest taki w przepisach, że jak jest przedszkole, tam kilkaset metrów, no to można pójść na osiedle. No tak, no ale zróbmy może jedno. No i tak powstało przedszkole na dachu. No to nie jest ogród na dachu.
Ogród. Ogród na dół.
No, może nie jest to jakieś świetne rozwiązanie z punktu widzenia jakby tego, że powinien być jakikolwiek, no ale no niestety tak wygląda jakikolwiek, <laughs> więc jest na dachu. To zrodziło też jakieś fajne sytuacje, bo można windą dojechać wprost na plac zabaw, szybko się z niego zwinąć w razie niepogody. Dzieci mają też widok na las z tego miejsca. Jest to tak dosyć też abstrakcyjne. No jakby jest się na piątej kondygnacji, czy tam już nie pamiętam, na szóstej chyba i jest się na placu zabaw otwartym.
To pokazuje, że się da, jak się bardzo chce.
Tak. I jak się wie, że to trzeba zrobić, żeby to działało. Tak? Bo to chyba głównie jest taki problem. Następne przedszkole, większe też, 175 dzieci w gminie Niemce. Przedszkole, które ma indywidualne ogrody. Każdy oddział ma swój indywidualny ogród, a oprócz tego jest jeszcze bardzo duży teren do zabawy wokół. To, żeby te ogrody, no tutaj to jest ten plac zabaw wspólny, na drugim planie są indywidualne ogrody, czyli każda sala ma swój własny. Tak one mogą wyglądać. No i co jest ważne, że właśnie jeśli prowadzi się w tych ogrodach zajęcia, no to te zabawki są stricte tych dzieci, czyli jak zrobiły sobie tam jakieś sadzonki, kwiatki, coś tam swojego stworzyły, no to to tam zostaje, nikt tego nie zniszczy.
Przedłużanie sali.
Tak, to jest przedłużenie sali, czy tak jak zabawki i pluszaki swoje własne ulubione. Często jest tak, że dzieci coś tam zostawią w jakimś miejscu i tam ma być, bo jak nie, to awantura. Oczywiście ta działka stwarzała pewne problemy, jak to w Lublinie. Tak od 8 do 10 metrów różnicy w terenie było, ale to przekuliśmy właśnie na atut tego budynku, ponieważ mimo tego, że on ma dwie kondygnacje, to jest z każdej strony dostępny z poziomu terenu. I zaszła jeszcze, o czym w zasadzie to dopiero pomyślałem, jak zrobiłem to zdjęcie, zaszła taka fajna sytuacja, że ten budynek z każdej strony wokół na swojej elewacji ma tylko te atrakcyjne miejsca w sensie połączenia z gruntem tych ogródków, no i wejścia głównego w zasadzie. Całe zaplecze, czyli tam stołówka, kuchnia i jej zaplecze, wszystkie technikalia znalazły się tutaj pod spodem, pod tą płytą, czyli ona jakby dla wzroku nie istnieje, bo budynek od wejścia jest parterowy, a od drugiej strony jest dwukondygnacyjny.
Kuchnia.
I nadszedł czas jeszcze na żłobek. Też tej.
Chciałabym taki mieć. Chciałabym taki mieć.
Zapraszam do biura po projekt. <laughs> Tutaj zmieści dla siebie miejsce 50 dzieci. Też mamy ogrody indywidualne i tu już tak zafiksowaliśmy się na ten dostęp, że nawet w wizualizacjach ciągle przedstawiamy tą zieleń jako taki no, pierwszoplanowy element. O co dokładnie chodzi? No, wskutek tego, że wiemy bardzo dobrze, jak działa żłobek, wiemy, jakie funkcje można od siebie odseparować, a jakich nie należy, udało nam się przeforsować ogrody wspólne dla dzieci. To może trywialnie wygląda, to jest ogród do nauki chodzenia. To serio tak wygląda. Dzieci w żłobku w grupie uczą się wspólnie razem chodzić. Mają taki wężyk, gdzie tam każde jest przytrzymane na sznurku i razem muszą podróżować. To jest ciężkie. Czasem spacer trwa 5 minut i się kończy, prawda? Tak to czasem wygląda.
Dlatego ta przestrzeń do zabawy swobodnej jest tak ważna.
Tak, dodatkowo jest oczywiście ta przestrzeń tarasów, to można tak nazwać, ogród i taras. Czyli ogród to jest ta część wspólna, a taras to jest ta część, która przynależy tylko i wyłącznie do tej grupy, która się tam mieści za szkłem. No i udało się przemycić taką fajną ideę, bo jak to zwykle gmina, tak jak każdy inwestor, no mają tam jakieś środki, potem mówią, panie Krzysztofie, no może to potem się rozwinie. No fajnie, tylko od razu trzeba założyć, że ten budynek się rozwinie. No więc tak jak mówiłem, skoro wiemy, że pewne rzeczy można odseparować, a inne nie, no to powstał taki fajny rzut na zasadzie lotniska, czyli mamy na dole salę z indywidualnymi tarasami, na środku jest szatnia, która może być dowolnie długa, a za nią podążą te sale, które z boku można dobudowywać, za nimi potem ta część administracyjna może podążać, czyli możemy rozbudowywać budynek, no, na ile nam działka pozwoli, a w tym przypadku akurat nam pozwoli, dlatego tak to zostało postawione. I co? Podsumowanko jakieś, tak? Po co to w ogóle robimy i czemu wam zabraliśmy czas? Myśląc o tej prezentacji, wydaje mi się, że chyba udało mi się uchwycić na spacerze z córką ilustrację, która dobrze przedstawia ten jakby to, co chcemy mówić. Czyli 4 stopnie na dworze, godzina 10, córka sama mówi, tato, chodźmy na spacer, chcę iść na rower, tak? 4 stopnie na dworze. I wychodzić na ten plac zabaw na osiedle i nie mija się żadnych ludzi, żadnych dzieci, no nie wiem, gdzie oni są.
Kiedyś zadałam takie pytanie u nas na grupie oficjalnej, czy zimą chodzicie na plac zabaw? I zdecydowana większość głosów była, że nie, a na pytanie dlaczego nikt nie umiał odpowiedzieć na pytanie dlaczego.
A na następnym slajdzie mam odpowiedź.
I mnie, ja jestem na maksa z marzluchem. Moja córka, jak kiedyś próbowałam ją przekonać, żebyśmy nie szli na dwór, bo tam jest jakaś mrzawka czy coś i jej hasło było: mamo, to załóżmy kombinezon. Więc no tak jakby nie miałam już nic do powiedzenia, musiałam po prostu iść.
Co mamy napisane na następnym slajdzie właśnie jako taki no, cytat z córki już, tak? A to wszystko przez te żłobki naturalne i te przedszkola, bo naprawdę jest taka pogoda, że pies nie chce wyjść nawet, a córka wyciąga na dwór i mówi, no nie, no deszcz pada, przecież daj spokój. On mówi, załóżmy kombinezon i tyle. Także takie jest przesłanie. Należy...
Moja garderoba się trochę zmieniła od tego czasu.
Tak, no, dziewczyny w swojej działalności, znaczy może zacznijmy od nowa, jakby trudno jest zmienić nawyki ludzi do tego, żeby korzystali z natury w mieście. To jest dziwne, ja próbowałem to społecznie jakoś robić, tylko okazuje się, że to jest chyba nie tędy droga, po prostu trzeba to odseparować, zostawić i wychować młodych, którzy zaczną to <laughs> doceniać i wyciągać starszych, tak jak to się zaczyna dziać tutaj. I no, dziewczyny mogą zmieniać przyzwyczajenia dzieci właśnie wychowując tą nową generację takich ludzi przyspawanych do drzewa i liści. A ja jako architekt mogę tylko i wyłącznie, co dla mnie jest akurat łatwe, kształtować budynki tak, żeby właśnie łatwo się dało z nich wychodzić, otwierać je i żeby ogród był przedłużeniem salonu zawsze i na to kłaść nacisk. Tak jak tutaj wszystko pokazuje to zdjęcie na tarasie, nasza córka, która jest ubrana w kurtkę, bo jest chłodno, a w środku siedzi syn, który nie jest ubrany, no bo w domu jest troszkę cieplej.
Nie dostał zapalenia płuc od tego.
I nie dostał zapalenia płuc, wystarczyło, że miał przykrytą szyję i naprawdę nic się nie stało. Córka też się nie zgrzała. I to wszystko.
Dziękujemy bardzo. Nawet nie musieliśmy przedłużać za bardzo, dzięki za tą prezentację, ale tam jest podtytuł był, na ile architektura i wychowanie ma wpływ na przyszłość, tak?
To może... Tak.
Coś w tym stylu. To ja jakby słuchając, no to ja słuchając was nie mam wątpliwości, że poradzicie sobie świetnie i że dzieci mogą być bezpieczne, przynajmniej te, które będą chodziły do tych żłobków i przedszkoli.
Tak, czy architektura i natura mają wpływ na ludzi?
Świetna też kontynuacja tego, co zapowiedziała, zaczęła też Gosia Rygalik mówić o tej naturze. Także naprawdę wielkie dzięki i wielkie, wielkie gratulacje za to, co robicie. Czy Państwo mają jeszcze jakieś pytania? Czy już są wszyscy tak głodni, że chętnie pójdą na przerwę?
Jest jakieś jedzenie? Proszę, bez pytań.
We własnym zakresie. Nie ma pytań. Dobrze, dziękujemy bardzo. Jest? O, dobra.
W Dysie. <laughs> Tam jest szkoła. Naprzeciwko szkoły.
Ale jak ma pan działkę, to bardzo chętnie zaprojektują, wybudują i będą ogarniać. Także zapraszamy porozmawiać.
Ale to już jest zaprojektowane w Dysie, więc...
<laughs> Sobie. Dobrze.
Dobrze, dziękujemy.
Już, dziękujemy. Dziękuję. Zapraszamy Państwa o 15:00. Wracamy z powrotem. Także teraz zasłużona przerwa. Dzięki bardzo.